Przeżywamy święto miłosierdzia Bożego i pewnie dobrze znamy te słowa Pana Jezusa: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Przyjmujemy miłosierdzie Pana Boga i trzeba, abyśmy to miłosierdzie dawali innym, byśmy naśladowali Boga w tym, że jest On miłosierny. Ale dzisiaj, choć tak bardzo promuje się miłosierdzie Boże, to zdarza się to często, że jest ono zakłamywane, fałszowane, jest podmieniane znaczenie słowa miłosierdzie. I to miłosierdzie Boga jest fałszowane i miłosierdzie człowieka, ludzkie miłosierdzie jest fałszowane. I nieraz właśnie tak się to dzieje cynicznie, że miłosierdziem nazywa się to, co jest zaprzeczeniem miłosierdzia. Bo otóż widzę, że człowiek się stacza, że jest w nieciekawej sytuacji duchowej, że grozi mu wieczne potępienie, a ja jestem z nim, żeby było miło, nic mu nie powiem. To znaczy, że mi na nim nie zależy, nie ratuję go. To nie jest miłosierdzie, ale brak miłości i troski o prawdziwe dobro tego człowieka. Miłosierni to są ci, którzy czynią uczynki miłosierdzia. I Pan Jezus powiedział nam, jakie to są uczynki miłosierdzia, a katechizm Kościoła katolickiego, słuchając słów Pana Jezusa, stworzył katalog tych uczynków miłosierdzia czternaście, siedem wobec duszy i siedem wobec, wobec ciała. Pierwszy to jest grzeszących napominać. Ale jak to czynić? Przecież każdy z nas grzeszy i możemy powiedzieć, ja nie mam moralnego prawa, żeby komuś zwracać uwagi, napominać go, bo sam jestem grzesznikiem. Ale tu chodzi przede wszystkim, żeby zwracać, upominać tych, którzy grzeszą ciężko, ale to też w sposób skuteczny i, i z miłością chrześcijańską. Nie można powiedzieć, ja jestem lepszy, ja jestem mądrzejszy, bardziej pobożny, a ty jesteś ciężkim grzesznikiem i jak się nie opamiętasz, pójdziesz do piekła. To nie jest miłosierdzie, to nie jest język miłości. W ten sposób możemy zaszkodzić temu człowiekowi. Obecna sytuacja człowieka, każdego grzesznika, to nie jest punkt dojścia, ale punkt wyjścia. I trzeba się spotkać z tym człowiekiem tam, gdzie on jest, w tym miejscu, w którym jest, w tej świadomości, jaką ma, z tą wiarą, jaką ma. I dać mu przestrzeń do wzrostu, do nawrócenia i doprowadzić do tego, co mniej więcej powinno być. Wprowadzić go na drogę zbawienia, drogę naśladowania Jezusa. I to jest uczynek miłosierdzia, że widzę, że ktoś żyje bezbożnie, że jego nieśmiertelna dusza jest zagrożona, że on jest zagrożony piekłem, potępieniem. To pierwsze to trzeba wzbudzić w sobie miłość.
Nie, żeby było miło i fajnie. Nie, to nie jest miłość. Ale miłość to znaczy, że naprawdę mi zależy na tym człowieku, na jego prawdziwym dobru, na jego najwyższym dobru, czyli zbawieniu. I nie mogę być obojętny. Nie wiem, ktoś bierze narkotyki, to co, będę mu towarzyszył i będę przy tobie, jak sobie będziesz dawał kolejną dawkę? Szukuj, szukamy sposobu, jak go uratować, jak go z tego wyciągnąć. I tak samo z grzesznikiem. Kocham go, zależy mi na nim. Nie chcę, żeby się zatracił. Więc szukam sposobów. Modlę się za niego, do jego patrona, do jego anioła stróża, do Matki Bożej, bo bez łaski Bożej, bez modlitwy nic nie zrobimy dla zbawienia drugiego człowieka. Jak tam pójdziemy samym sobą, to jeszcze może zaszkodzimy temu człowiekowi i siebie rozbijemy. A drugie to szczerze porozmawiać, powiedzieć, to jest złe, tak nie można, to się Bogu nie podoba, zatracisz siebie, opamiętaj się. Trzeba zmienić swoje życie. Drugie to jest nieumiejętnych pouczać. Dużo się dzisiaj mówi o dobroczynności, żeby wszystkich kochać, nie psuć im komfortu życia. A święty Paweł mówi tak. Prawo nie dla sprawiedliwego jest przeznaczone, ale dla postępujących bezprawnie i niesfornych, bezbożnych i grzeszników, dla niegodziwych, dla niegodziwych i światowców, dla ojcobójców i matkobójców, dla zabójców, dla rozpustników, dla mężczyzn współżyjących z sobą, dla handlarzy niewolnikami, kłamców, krzywoprzysięzców i dla popełniających cokolwiek innego, co jest sprzeczne ze zdrową nauką. Nieumiejętni to jesteśmy my wszyscy, którzy jeszcze słabo znamy Bożą drogę, Bożą naukę, Ewangelię. I, i, i właśnie uczynkiem miłosierdzia jest być przy tym człowieku, zrozumieć, z czym się zmaga, jakie ma problemy. I drugie to poznawać zdrową naukę katolicką i z miłością próbować mu to przekazać. Pokazać, co jest dobre, co jest złe, co się Bogu podoba, co się Bogu nie podoba, co jest życiem w łasce, a co jest życiem w grzechu. Trzeci uczynek miłosierdzia to jest wątpiącym dobrze radzić. Wątpiący to człowiek, który miotają różne niepewności, rozterki, pytania. Nieraz mamy takie wątpliwości co do siebie, co do drugiego człowieka. Czy ja dobrze żyję? Jak ja powinienem postąpić w tej sytuacji? Czy ja dobrze potraktowałem sprawę tego człowieka? I tu właśnie też yy, potrzeba, trzeba modlitwy. Pomodlić się do Ducha Świętego. Jednym z darów Ducha Świętego jest dar rady. Byśmy umieli w Bożym świetle odczytać tę sytuację. Pomodlić się do Maryi, która jest matką dobrej rady. I porozmawiać szczerze z tym człowiekiem. Usunąć jego wątpliwości, żeby, żeby droga była jasna, żeby wiedział, co jest czarne, co jest białe, żeby to nie było jakieś takie rozmyte, że nie wiadomo. Dużo wiemy, bo Bo on uczy nas jasno Kościół. Czwarty uczynek to jest strapionych pocieszać. Nie jest dobrze, jak człowiek swoje strapienia przeżywa w samotności, a często tak się dzieje, że jakiś wypadek, brak przyjaciół, brak pracy, jakieś nieszczęście, śmierć kogoś bliskiego. I ważne jest, żeby wtedy po prostu z tym człowiekiem być. Może unikajmy takich słów, nic się nie przejmuj, wszystko będzie dobrze. Skąd wiem, że będzie dobrze? Nie obiecujmy czegoś, na co nie mamy wpływu i czego nie możemy być pewni. Ale trzeba postarać się temu człowiekowi y, pokazać tak, jak to widzi Pan Bóg. Jak Bóg widzi tę osobę, jak widzi tę sytuację, bo Bóg wszystko widzi prawdziwie, prawdziwie, głęboko, szeroko. I, i żeby ten człowiek pomyślał, że nie stracił przecież wszystkiego, że to jest przejściowe, zawsze tak nie będzie. On stracił nadzieję i mu się wydaje, że zawsze będzie źle. A wcześniej czy później to się skończy. Oczywiście nie wolno bagatelizować i powiedzieć, daj spokój, nie wygłupiaj się, to jest pestka. Bo w ten sposób zranimy tego człowieka i nie pocieszymy, ale, ale zaszkodzimy mu. A kiedy nie można sobie odpuścić, to jeżeli właśnie chodzi o sprawę zbawienia. To jest prawdziwe strapienie. Kiedy straciłem łaskę Bożą, kiedy żyję w grzechu ciężkim, kiedy oddaliłem się od Boga, to tutaj nie możemy sobie jakoś już odpuszczać. I największym uczynkiem miłosierdzia wtedy jest doprowadzić do konfesjonału, do spowiedzi. Dzisiaj Jezus mówi, weźcie Ducha Świętego. Komu odpuścicie grzechy, będą odpuszczone, komu zatrzymacie, będą zatrzymane. Pan Jezus mówi, że trzeba, żebyśmy się nawracali, korzystali ze spowiedzi, przyjmowali rozgrzeszenie, Jego miłosierdzie. Piąty uczynek miłosierdzia to jest krzywdy cierpliwie znosić. Ktoś nas świadomie czy nieświadomie skrzywdził, ale święty Paweł mówi, nikomu złem za złe nie oddawajcie. My nieraz mamy chęć wyrównywania własnych krzywd. Nic nikomu nie odpuszczę. Sprawiedliwości musi stać się zadość. To nie jest duch chrześcijański, ale duch bezbożny, duch tego świata. A trzeba właśnie tak jak Jezus, temu krzywdzicielowi odpowiedzieć z miłością. Czyli znowu zależy mi na dobru tego człowieka. I wtedy chronię siebie przed nienawiścią i temu człowiekowi odpłacam w Boży sposób. Święty Paweł mówi dalej. Nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, ale pozostawiajcie to pomście Bożej. Jeżeli krzywda wobec nas jest prawdziwa, to nie zostanie bez konsekwencji. Ale zostawmy to Panu Bogu, a my nie, nie szukajmy jakiejś zemsty czy naszego wymierzania sprawiedliwości.
Trzeba więc, abyśmy walczyli ze swoją słabością chęci odwetu, zemszczenia się. Ale nie możemy sobie znowuż odpuszczać wtedy, kiedy nie chodzi o naszą krzywdę, ale chodzi o krzywdę, bo ktoś na przykład łamie prawo Boże, prawo, yy, porządek społeczny, porządek naturalny. Wtedy yy, nie możemy jakoś yy, tego lekko potraktować. Szósty uczynek to jest urazy chętnie darować. Mówimy codziennie, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Wzajemnie obdarzamy się urazami, jeden drugiego częściej czy, czy rzadziej. Ale chrześcijanin to nie powinien być taki, który ma tendencję, jestem śmiertelnie obrażony, nie odzywam się, mam ciche dni i, i tą swoją krzywdę noszę jak cenny medal, tak aby nikt nigdy nie był tak urażony jak ja. Bo to powoduje cierpienie i tego urażonego, i tego, który nie potrafi wybaczyć, i jego środowiska. Darować urazy to najpierw przyjrzeć się swojej miłości własnej, swojemu nieraz, swojej nieraz wybujałemu ego. Bo nawet nie chodzi o to, kto coś tam złego zrobił przeciwko mnie, ale często, że to mi tak powiedział, że mnie tak potraktował, innego nie ma problemu, ale mi? Jak można tak mi powiedzieć? Mnie. Już nawet nie sama ta kwestia, ale że ja, moje, moje ego. I warto wtedy powiedzieć, nie zaprzeczać, że nic się nie stało. Stało się, sprawiłeś mi przykrość, ale ja wyjątkiem nie jestem i też wielokrotnie sprawiłem przykrość innym, w tym prawdopodobnie tobie. Idźmy, idźmy dalej, wybaczajmy sobie, bo kto nie umie wybaczać, nie nadaje się do nieba. Siódmy uczynek miłosierdzia to jest modlić się za żywych i umarłych. Po pierwsze się modlić, nie tak troszkę od czasu do czasu, ale żeby całe nasze życie, cokolwiek robimy, być myślą, sercem przy Panu Bogu. Modlić się za nasze rodziny, naszych przyjaciół, krewnych, dobroczyńców. Modlić się za zmarłych, no nie tylko w listopadzie, bo te dusze czyśćcowe bardzo potrzebują naszej pomocy, a one się odwdzięczają, modlą się i wypraszają łaski. Żywych polecajmy Bożej opatrzności, a zmarłych Bożemu miłosierdziu. Ósmy to jest łaknących nakarmić. Wiele się robi, żeby zafałszować też i to, ten uczynek miłosierdzia. A święty Paweł mówi, jeśli kto nie chce pracować, niech nie je. Oczywiście tu nie chodzi o tych, którzy są chorzy, niepełnosprawni, nie mogą pracować, a chcieliby. Nie można pomagać biednym bez wnikania w przyczynę biedy, bo tak psujemy ludzi. Jest różnica między tymi, którzy żebrzą z konieczności, a tymi, którzy żebrzą, bo zrobili sobie z tego sposób na pozyskanie pieniędzy bez pracy. Mamy nakarmić tych, którzy pracowaliby, ale nie mogą, chcą, ale, ale w obecnej sytuacji nie jest to możliwe. Nieraz możemy mieć poczucie, o komuś tam pomogłem, dałem pod sklepem. Nie warto, bo, bo nie zrobiłem żadnego uczynku miłosierdzia, dałem się oszukać, nawet zaszkodziłem temu człowiekowi. Lepiej pomagać ludziom, których znamy, wiemy, jaka jest ich prawdziwa sytuacja.
Dziewiąty uczynek to jest pragnących napoić. Wiemy, w Ziemi Świętej, tam gdzie to Pan Jezus mówił, ziemia, to woda jest czymś, czego bardzo brakuje. Nieraz walczą o wodę i dać spragnionemu wodę, wodę, podzielić się wodą, to, to jest wielki skarb. U nas to, to nie ma aż takiego problemu, żeby brakowało wody pitnej, ale po prostu zaradzać realnym potrzebom człowieka i nie spodziewać się jakiejś wielkiej wdzięczności, nie oglądać się, nie spodziewajmy się nie wiadomo jakiego dziękowania. Dziesiąty uczynek miłosierdzia to nagich przyodziać. Też u nas raczej nie ma ludzi, którzy by w ogóle nie mieli ubrań. Może mają byle jakie i to nieraz też chodzi o to, żeby pomóc ludziom, bo nie mają odpowiedniego ubrania, żeby pójść do kościoła, gdzieś w jakieś ładne miejsce, na jakieś um, przyjęcie, bo się wstydzą. Jak przyjdą, to, to się w takim środowisku czują gorzej, krępują się, bo nie mają ładnych ubrań. Nie sprzątajmy szaf, ale z serca pomagajmy tym ludziom, żeby mieli dobre ubrania, dobre buty, żeby mogli wyjść choćby do kościoła. Ale też nieraz tymi nagimi jesteśmy my sami. Nieraz tyle jest golizny, niektórzy chodzą prawie półnago. I nieraz ten uczynek, duży uczynek miłosierdzia byśmy zrobili innym, gdybyśmy mniej golizny pokazywali. Jedenasty uczynek miłosierdzia to jest podróżnych w dom przyjąć. Kiedyś podróże trwały długo, nie było samochodów, nie trzeba było się gdzieś w drodze zatrzymać. Dzisiaj tak pielgrzymi mają, idą, potrzebują noclegu i nasze drzwi nie mogą być otwarte dla wszystkich, ani zamknięte dla wszystkich. Najpierw musimy dbać o dobro naszych najbliższych, ale takiego pielgrzyma trzeba przyjąć, dać mu jeść, dać spać. Pielgrzym podróżny to jest ten, który wyruszył z domu, ma jakąś sprawę do załatwienia i wraca do domu. I dzisiaj wielu wrogów Kościoła Ewangelię źle wykorzystuje. Mówi się o tych migrantach, uchodźcach, nachodźcach. To nie są podróżni. Oni nie tylko przychodzą koło naszego domu, bo mają jakiś cel i wrócą. Oni chętnie by zamieszkali w naszym domu, żyli na nasz koszt. Chcą zniszczyć naszą tożsamość narodową, naszą tożsamość chrześcijańską. To jest polityka. I nie wolno tu tak Ewangelii wykorzystywać instrumentalnie. Dwunasty uczynek miłosierdzia to jest więźniów pocieszać. Jak mamy jakiegoś znajomego, bliskiego, to pokazywać temu człowiekowi, że, że nie wszystko stracone. Pomóc mu przywrócić sens. Chociażby to dzieło, które ostatnio wspieraliśmy, Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, który organizuje studia dla ludzi osadzonych w zakładach karnych. Wspierać tych ludzi, pocieszać taką nadzieją boską. Trzynasty uczynek miłosierdzia to jest chorych nawiedzać. Człowiek w chorobie Cierpi, jest samotny, nudzi się jemu. I przyjść do takiego człowieka, dla nich to jest bardzo cenne. Poświęcić swój czas, zapytać o samopoczucie, czy nie trzeba ci kupić coś do picia, do jedzenia, wykupić receptę, poprawić poduszkę i pokazać temu człowiekowi, że ja chcę, mam dla niego czas. Że to nie jest tak, że jestem tutaj, a już tracę jakieś inne rzeczy i chętnie bym stąd poszedł. Zadbać właśnie, być przy nich, bo Pan Jezus powiedział, byłem chory, odwiedziliście mnie. Oczywiście nie sprawiać im problemu, że idziemy w gości, jeszcze chory się martwi, jak nas tutaj ugościć, uszanować. Tylko jestem dla Ciebie, jestem przy Tobie, w Twojej chorobie, w Twoim cierpieniu. Nie jesteś sam. I czternasty, ostatni uczynek miłosierdzia to jest umarłych grzebać. Kiedyś, gdy człowiek umarł, jeszcze nie tak dawno, to leżał w domu. Rodzina, bliscy gromadzili się, aby się modlić, śpiewać pieśni, rozmyślali o jego życiu, o swoim życiu, o swoim przemijaniu, że ja mogę być następny. A dzisiaj już jest niestety inaczej. Zgon, przyjeżdżają szybko do lodówki, później z lodówki do kościoła, z kościoła na cmentarz. Szybko wszystko, żeby ta śmierć nam jakoś nie, nie psuła dobrego nastroju. Przecież śmierć jednego człowieka nie może zatrzymać naszego ważnego życia. Starajmy się uważnie i starannie grzebać zmarłych. Pomóżmy rodzinie przeżywać żałobę. Pomóżmy w organizacji pogrzebu. Pocieszajmy, ale w odniesieniu do prawdy, do życia wiecznego. Mówmy o Bogu. Módlmy się za zmarłych, bo nie wiemy, jaka jest ich sytuacja. Ile tylko możemy, to wołajmy do Boga, prosząc o miłosierdzie dla nich. I też rozmyślajmy o swojej śmierci, bo to będzie najważniejszy moment w naszym życiu. Trzeba się z tym oswajać i przygotowywać do tego. Grzeszących upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i umarłych, głodnych nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, więźniów pocieszać, chorych nawiedzać, umarłych pogrzebać. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Wierzę w jednego Boga.